Cześć, witam was w moim już drugim odcinku Najpiękniejsze bramki z FIFA 14. Parę z meczu Polska-Niemcy. Ja byłem Polską, przegrałem ten mecz 1-0 tylko. Wybierajcie najlepsze bramki i piszcie mi w komentarzach. Dobrze, a więc daję wam prawo wyboru. Już kończę mówić. Ten strzał w poprzednim był taki, jak u nas w klubie dzisiaj strzeliliśmy na treningu. W środek bramki. Nara, widzimy się w kolejnym odcinku z FIFA. Cześć!